No i jak widzicie, udało się wyciągnąć ekran, ale jest jeszcze pewno ale. Nie wiadomo, czy nie został on przypadkowo uszkodzony przy takim demontażu. No, trudno stwierdzić, może być tak, że no, w sumie udało mi się go wyciągnąć. Nie jest jakiś za specjalnie prosty po takim wyciąganiu ten ekran. No dobra, nie będę go giął, żeby go nie rozwalić do końca, o ile jeszcze jest sprawny. No także widzicie, tutaj jest taśma, ale żeby do tej taśmy się właśnie zabrać, no to jest taśma niestety z drugiej strony ekranu. No i to właśnie takie cuda. Jeszcze widzę, że chyba jest to nawet przyklejone. No, tu jest taki pierdolnik. A dlatego ja Samsungów to nie lubię robić. Przychodzą różne, różne cyrki. Nie wiem, nie mam na razie pojęcia, czy ten po prostu, czy ten dotyk będzie jeszcze, no czy sam dotyk, czy sam ekran będzie sprawny z tego, co miałem tutaj to zrobić. Oczywiście taśmy, taśmy z taśmy i kleje, bo zostaną usunięte. W sumie montaż to tam pół biedy, jeśli chodzi o montowanie. No dobra, tutaj nie wygląda, żebym jakieś uszkodził rezystory na tym całym pierdolniku. No jest. LCD jest trochę wygięty. No przy takim demontażu no nie da rady inaczej, także... No dobra, zobaczymy, co z tego będzie jeszcze. Teraz żadnej pewności nie mam, czy ten ekran jest sprawny, czy nie po takim demontażu. Ale zazwyczaj tak jest, że już po takich demontażach ekran jest do wyrzucenia. Albo są jakieś paski, bo nie działa i tak dalej. No dobra, co teraz muszę zrobić? Tak, to muszę sobie tutaj wyczyścić ze starego kleju. Zamontować, wkleić najpierw nowy ekran.
Jak nowy to nowy, już wymienimy od razu wszystko. Choć nie wiem po jaką cholerę dwa razy jedno i to samo robić, no dobra. Mam nadzieję... A, dobra, zanim ja wkleję jeszcze ten ekran, bo na niego jest gwarancja rozruchowa, będzie trzeba go sprawdzić, czy on działa, bo już takie przypadki miałem, że przychodzą uszkodzone egzemplarze. No i to samo dotyk. Dotyk też jest nowy. Nowy też będzie trzeba sprawdzić, czy czasami ten kontroler nie jest uszkodzony. Bo już też już miałem, że przychodziły popsute egzemplarze. No dobra, także widzieliście, jak wyglądał demontaż. No nie będę wam teraz was zanudzał czyszczeniem tutaj tego pierdolu, tego gówna całego, bo mi to trochę zejdzie. Widzieliście w poprzednim odcinku, jak to mniej więcej wygląda. No i będę tutaj musiał to tak podobnie zrobić. No dobra, także tu więcej nie mam jako tako na razie więcej czyszczenia. No a jeszcze ten stary ekran i ten stary dotyk też sobie wyczyszczę. Może przyda się do jakiegoś innego trupa, o ile będzie jeszcze to działać. No dobra, to na tyle. Ja sobie to wyczyszczę. Sprawdzę nowy wyświetlacz i nowy dotyk, czy jest 100% sprawny. No i wtedy sobie wezmę i wezmę się za wklejanie tego ustrojstwa. No i miejmy nadzieję, że znowu nie będzie cyrków. Jak poprzednim razem, że jakieś pierdoły zaczynają, że coś jest wypaczone no i po prostu coś jest na ekranie nie tak. A ten nowy dotyk też jest lekko wypaczony. Jest lekki łuk. I dlatego jak się później to wkleja, jest po prostu zrobiona łódka i środek dotyku po prostu dotyka do ekranu. No i do tego później na ekranie robią się plamy, jak się jeździ dotykiem. Miejmy nadzieję, że znowu nie będzie czegoś takiego, no bo nie będę trzeci raz tego demontował bezsensownie. No dobra, także to na tyle. Wyczyszczę to, sprawdzę i złożę do kupy. I końcówka tej naprawy, czyli tak można powiedzieć, no tutaj doszła nowa tylnia klapka, bo wcześniej była taka srebrna, tak jest teraz nowa pod kolor. Ale tak, nadal jest problem. Nie wiem, czy teraz będzie widać. O, widać, widać, widać. W tym miejscu. Jest nadal ta plama taka. Tylko że tym razem jest większa ta plama.
No i co mogę z tym zrobić? No nic z tym nie zrobię. Jest po prostu skrzywiony korpus. Nie wiem, czy to teraz tak będzie widać. Widać, że jest załamanie. Korpus jest załamany w tą stronę. Może z drugiej strony będzie lepiej widać. No jest widać, że jest wypaczona obudowa. No nic z tym nie zrobię, no po prostu jest skrzywiony korpus, no. Jeśli no jak się ktoś widać, widzicie, uparła się osoba, żeby to naprawić. No niestety, no nie da się jako tako tego naprawić. Trzeba by było cały ten szkielet wymieniać. I kolejno znowu ponowna by musiała iść wymiana, demontaż wyświetlacza, ale to jest też znowu duże ryzyko, że mogę już kolejnym razem go nie wyciągnąć. Bo to nie jest sobie takie sobie, że pyk, już wyświetlacz wyciągamy, już zamieniamy i trach, trach. Nie, jednak to wyświetlacz jest tam, sam wyświetlacz jest wklejany i dotyk też jest wklejany, więc no raz mi się no, przynajmniej się udało wyciągnąć ten stary wyświetlacz, ale już może na przykład drugi raz nie pójść tak gładko i mogę go rozwalić i będą niepotrzebne koszta. Jak mówiłem, także mówiłem koledze, niech tamtemu gościowi przekażę, że po prostu ma skrzywiony korpus w tej obudowie. No i ja nic z tym nie zrobię. Także na razie tak musi zostać. No najwyżej jak gdzieś kiedyś jakiś dopadnę jakiegoś takiego trupa gdzieś tam za grosze, no to wtedy będę mógł się po prostu z nim zamienić, no z dobrym tutaj tym, no, żeby nie było tej plamy czy coś. Także zobaczymy. I no wiadomo, człowiek chce dobrze, chce wszystko fajnie naprawić, ale nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem. No dobra, ale chociaż ma wymienioną przednią szybkę, bo tamta szybka, co wcześniej mi przyszła, ona jakaś była jakaś nie taka, trochę jakaś obrysowana, mieli nową niby przysłać, także takie cyrki się czasami dzieją. I no dobra, także na tyle. Naprawa, można powiedzieć, że powtórna naprawa no jest udana, ale nie jest udana do końca. No. Jest ta plama, bo po prostu to jest załamana budowa. No dobra, tyle, no co nic nie zrobimy, także musi tak zostać jak jest. Dobra, to na tyle z tej naprawy niefortunnej. No i uciekam, także będą kolejne filmy może, zobaczymy. Dobra, cześć, na razie.